W ostatnich dniach dostawałem od Was wiele wiadomości z prośbą, bym poruszył na kanale sprawę 19-letniego Oliwiera z Elbląga, chłopaka, który zmarł po interwencji policji. O tej śmierci jest głośno w całej Polsce. Matka Oliwiera mówi wprost, że jej syn został zabity i domaga się sprawiedliwości. Mieszkańcy Elbląga kilka dni temu licznie wzięli udział w Marszu Milczenia. Z kolei Zbigniew Stonoga, który odegrał kluczową rolę w nagłośnieniu sprawy, opublikował nazwiska świadków, sugerując ich współodpowiedzialność za całą tragedię, czym doprowadził do olbrzymiego linczu na nich. Dziś w możliwie obiektywny sposób przedstawię Wam szczegóły tej tragicznej historii, podsumowując suche fakty i zweryfikowane informacje, a wy, moi drodzy widzowie, jak zawsze po obejrzeniu materiału będziecie mogli wyrobić sobie własną opinię na temat tych wydarzeń. Zanim przejdę do dzisiejszego tematu, chciałbym już po raz kolejny polecić Wam markę przepysznych napojów w proszku Holy. Jeszcze ostatnio mówiłem, że jestem olbrzymim fanem serii Holy Energy, występującej w ponad 20 różnorodnych smakach, a jako faworyta wskazywałem malinowo-cytrusowe połączenie Raspberry Raptor. Jednak trochę się pozmieniało, ponieważ do oferty doszło 5 rodzajów bezcukrowych Holy Milkshake z dodatkiem witamin i obecnie najczęściej sięgam właśnie po ten produkt, który rozrabia się z mlekiem i smakuje doskonale. Osobiście najbardziej posmakował mi smak orzechowy, ale aktualnie czekam jeszcze na przesyłkę puszki bananowej, bo brzmi równie pysznie. Holy oprócz milkshake oraz napojów Energy, które od klasycznych energetyków wyróżniają się smakiem i lepszym składem, występują również w postaci pysznych iced tea na bazie ekstraktu z prawdziwej herbaty oraz hydration, czyli napojów nawadniających z elektrolitami i minerałami. Na początek osobiście niezmiennie polecam zamówić Starter Set Deluxe, gdzie znajdziecie shaker oraz bestsellerowe smaki Holy z linii Energy, Iced Tea, Hydration oraz Milkshake, łącznie 57 porcji. Taki zakup pozwoli Wam przetestować różne smaki i wybrać ten, który odpowiada Wam najbardziej, po czym możecie zamówić taką dużą puchę ulubionych smaków. Co ważne, jeśli spróbujecie na przykład dwóch saszetek i uznacie, że to jednak nie dla Was, to w ciągu 30 dni możecie zwrócić produkt i otrzymacie 100% zwrotu pieniędzy, pod warunkiem, że nie zużyliście więcej niż 10% opakowania. Tradycyjnie mam dla Was też kod zniżkowy KEZU, z nim zgarniecie 10% zniżki na zakupy. Link do strony znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu.
Oliwier Bartosik urodził się 30 października 2005 roku. Dorastał w Elblągu, czyli mieście położonym w województwie warmińsko-mazurskim i zamieszkanym przez około 112 tysięcy osób. Jego wychowywaniem samotnie zajmowała się mama, 41-letnia pani Aleksandra. Dla kobiety można powiedzieć, że Oliwier jako jedynak był całym światem. W rozmowach z mediami opisywała go jako kochane, wspaniałe dziecko. Podkreślała, że był pomocny, ambitny i zaradny, choć przyznała też, że bywał nadpobudliwy i, jak to określiła, często okazywał emocje. Od 1 września miał rozpocząć naukę w szkole branżowej drugiego stopnia na kierunku elektrycznym, planował zdać maturę, a jednocześnie też pracował. Niestety życie Oliwiera, pomimo jego młodego wieku, zostało przerwane. Był czwartek, 14 sierpnia 2025 roku. Rozpoczynał się długi weekend, ponieważ kolejny dzień był wolny od pracy z powodu święta Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny oraz święta Wojska Polskiego. Dziewiętnastolatek tego dnia otrzymał swoją pierwszą wypłatę. Wpadł na pomysł, żeby kupić tequilę i wspólnie z mamą wznieść toast z tej okazji. Jak twierdzi kobieta, zwykle nie pije ona alkoholu i była zmęczona po pracy, ale wyjątkowo zgodziła się uczcić pierwszy zarobek syna. Wieczorem wypili po jednym drinku i razem oglądali telewizję. Gdy pani Aleksandra położyła się spać, Oliwier udał się do swojego pokoju. Panowała tam cisza. Albo siedział przy komputerze, albo używał telefonu. Piątek, 15 sierpnia 2025 roku. Około 3 w nocy, kilka godzin po wypiciu drinka z mamą, dziewiętnastolatek wszedł do jej pokoju i niespodziewanie ją obudził, mówiąc, że wychodzi na chwilę, aby spotkać się i porozmawiać ze swoim kolegą. 41-latka bardzo się zdziwiła, ponieważ była późna godzina. Poprosiła syna, aby szybko wrócił, po czym zasnęła, a chłopak zgodnie z zapowiedzią opuścił mieszkanie w elbląskim bloku przy ulicy Robotniczej 160. Co wydarzyło się później, tego dokładnie nie wiadomo, ponieważ wokół dalszego przebiegu zdarzeń pojawiło się wiele znaków zapytania i nieścisłości. Aczkolwiek na podstawie dokumentów, które przeniknęły do internetu oraz nagrania opublikowanego na kanale Zbigniewa Stonogi, możliwe jest częściowe odtworzenie tego, co miało miejsce. Jak relacjonował sąsiad Oliwiera, pan Tomasz, około godziny 3:40 obudził go krzyk dobiegający z zewnątrz. Wyjrzał przez okno i zauważył młodego chłopaka zachowującego się irracjonalnie.
Miał krzyczeć, wymachiwać rękami i biegać po zaparkowanych samochodach. Mężczyzna zadzwonił na policję, a następnie wyszedł na zewnątrz i wdał się w szarpaninę z agresorem, którym, jak się okazało, był bohater dzisiejszego odcinka. W wyniku tego zajścia pan Tomasz doznał urazu palca. To wersja oficjalnie odnotowana w notatce policyjnej. Nagranie z okna jednego ze świadków opublikowane przez Zbigniewa Stonogę nie uchwyciło jednak momentu rzekomej szarpaniny, dlatego jej przebieg pozostaje nieznany. Co więcej, jak dotąd do przestrzeni publicznej nie trafiły żadne dowody potwierdzające, że w ogóle do niej doszło, przez co trudno jakkolwiek do tej kwestii się odnieść. Przejdźmy więc do tego, co zostało zarejestrowane i jest pewne. Na początku nagrania widać, jak 19-letni Oliwier oddala się od bramy bloku przy ulicy Robotniczej 160, w którym mieszkał wraz z mamą. Kilka sekund później z budynku wychodzi łysy mężczyzna bez koszulki. Możliwe, że to właśnie ją trzymał w ręku. Wspomniany już w tym odcinku Zbigniew Stonoga zasugerował na swoim YouTube'owym kanale, że człowiek ten miał w dłoni jakiś ciężki przedmiot do zadawania chłopakowi ciosów i dlatego owinął rękę ręcznikiem, by nie pozostawić śladów.
Zawiązał sobie ręcznik z jakimś ciężkim przedmiotem i tym ręcznikiem z tym ciężkim przedmiotem, to jest typowy stary esbecki numer. Nie zostają ślady, a można krzywdę zrobić. Nie wpuszczał dzieciaka.
Z całym szacunkiem, moim zdaniem jest to mało prawdopodobne, ponieważ na nagraniu widać, że mężczyzna swobodnie podrzuca materiał i przekłada go z ręki do ręki. W żaden sposób nie wygląda, jakby coś w nim ukrywał. Ten łysy pan to nie kto inny jak 39-letni sąsiad Oliwiera o imieniu Tomasz. Od 2022 roku prowadzi działalność gospodarczą w branży budowlanej, głównie zajmując się remontami. Jak sam przyznał, w przeszłości zdarzało mu się pracować na bramkach zarówno w lokalnych dyskotekach, jak i za granicą. Chwilę po tym, jak pojawił się w kadrze, delikatnie puścił drzwi wejściowe do bloku, które się zatrzasnęły. Następnie odszedł kilkanaście kroków od bramy. Wyglądało to tak, jakby po prostu czekał na przyjazd policji, którą wcześniej wezwał. W tym samym czasie Oliwier wrócił pod budynek i próbował wejść do środka. Szarpnął za drzwi, ale były zamknięte. Bezskutecznie wpisywał też kod na domofonie, po czym ponownie pociągnął za klamkę, wydał krótki okrzyk i znów zaczął się oddalać. Co istotne, Zbigniew Stonoga stwierdził, że sąsiad, pan Tomasz, uniemożliwiał 19-latkowi wejście na klatkę schodową i taka narracja błyskawicznie rozeszła się po całej Polsce. Problem w tym, że nagranie w żaden sposób tego nie potwierdza.
Widać na nim, że mężczyzna stoi spokojnie kawałek od budynku i absolutnie nie blokuje wejścia. Faktem jest, że Oliwier miał trudności z otwarciem drzwi, ale wyglądało to tak, jakby po prostu zapomniał kodu do domofonu. Nikt nie stał przy wejściu, nie odpychał go, nie tarasował drogi, nie straszył, ani nawet nic do niego nie mówił. Podkreślam to, ponieważ w swoim materiale Stonoga ujawnił pełne dane sąsiada. Podał jego imię i nazwisko, sugerując, że blokował on Oliwierowi wejście do budynku i trzymał w ręku ciężki przedmiot. To wywołało falę hejtu i doprowadziło do linczu. Internauci zaczęli życzyć mu śmierci, nazywać mordercą, namawiać do dopadnięcia go i dokonania samosądu, a firma pana Tomasza została zasypana negatywnymi opiniami. Jak nieoficjalnie ustaliłem, sytuacja zrobiła się na tyle poważna i niebezpieczna, że mężczyzna tymczasowo otrzymał policyjną ochronę. Mimo to istnieje spore prawdopodobieństwo, że w Elblągu już nigdy nie będzie mógł się czuć bezpiecznie. Pojawiła się również narracja, że bohater odcinka bał się sąsiada i wręcz przed nim uciekał. Zaprzecza temu jednak fragment nagrania, na którym widać, jak chłopak swobodnie przechodzi obok niego, wykonując przy tym jakiś dziwny gest rękami. Nie zrozumcie źle. Uważam, że Stonoga zrobił ważną rzecz, nagłaśniając tę sprawę, bo rzeczywiście wymaga ona dogłębnego wyjaśnienia. Niemniej jednak jego materiał jest pełen manipulacji i dopowiedzeń. Ujawnił w nim dane sąsiada, skazując go na ogromny lincz, choć spora część stwierdzeń dotyczących roli tego człowieka w całej tragedii jest po prostu nieprawdziwa. W pewnym momencie na nagraniu widzimy, jak pod budynkiem przy ulicy Robotniczej w Elblągu pojawia się kolejny mężczyzna. Sąsiad mieszkający po przeciwnej stronie, 38-letni Łukasz, którego dane również zostały upublicznione przez pana Zbyszka. Wyszedł on, ponieważ jak sam tłumaczył, zauważył z okna, że na ulicy dzieje się coś nietypowego i ktoś zachowuje się dziwnie, więc postanowił zejść na dół. Po krótkiej rozmowie z Tomaszem obaj podeszli na pobliski parking. Wtedy Łukasz zaczął dokładnie oglądać jeden z samochodów. Jak możemy się domyślać, był to jego pojazd i sprawdzał, czy nie został w jakikolwiek sposób uszkodzony. Na kolejnym ujęciu widzimy natomiast, że 19-latek biegnie. Wygląda to tak, jakby uciekał, choć nie widać, by ktokolwiek go gonił. W pewnym momencie podskoczył, wydał z siebie okrzyk, a następnie zaczął już iść spokojnym krokiem. Po chwili na miejsce przyjechał patrol, policjant i policjantka, którzy zaczęli szukać Oliwiera, objeżdżając teren radiowozem między blokami. Ostatecznie funkcjonariusze natknęli się na poszukiwanego chłopaka między budynkami.
W sporządzonej później notatce policjantka przedstawiła następującą wersję zdarzeń. Wykonano penetrację terenu za młodym mężczyzną. Napotkano go między budynkami ulic Robotnicza 168 oraz 179. Mężczyzna na nasz widok zaczął oddalać się z miejsca. Gdy się do niego zbliżyliśmy, zaczął zachowywać się agresywnie, nie wykonywał poleceń oraz wymachiwał rękoma. Wobec mężczyzny użyto siły fizycznej w postaci technik obezwładnienia. Wtedy mężczyzna uderzył zaciśniętą dłonią w twarz policjanta sierżanta Jakuba. Z uwagi na to, że dotychczasowo użyte środki nie przyniosły oczekiwanego skutku wobec mężczyzny, użyto chemicznych środków obezwładniających w postaci ręcznego miotaczu gazu, a gdy to nie przyniosło skutku, użyto środków przymusu bezpośredniego w postaci pałki służbowej typu teleskop. Podczas obezwładniania mężczyzny sierżant Jakub został ugryziony przez niego w okolice prawej klatki piersiowej. Mężczyzna został przez nas obezwładniony. Leżał na ziemi w pozycji bez ruchu. Użyto środka przymusu bezpośredniego w postaci kajdanek na ręce trzymane z tyłu. Następnie niezwłocznie na miejsce wezwano zespół ratownictwa medycznego oraz drugi patrol policji. Podczas oczekiwania na przyjazd dodatkowych służb mężczyzna cały czas dążył do oswobodzenia się, usiłując wstać oraz szarpiąc się. W przytrzymaniu mężczyzny udzielił nam pomocy zgłaszający, który widział całą sytuację. Wróćmy więc teraz do nagrania, aby spróbować zweryfikować, czy ta wersja jest prawdziwa. Czy Oliwier faktycznie był agresywny wobec patrolu i czy rzeczywiście mógł uderzyć funkcjonariusza pięścią w twarz. Co prawda, zdarzenie miało miejsce na tyle daleko, że ciężko dokładnie zaobserwować, co tam się działo, ale na wideo rzeczywiście widać, jak postać w jasnych spodniach odpycha bądź uderza policjanta, po czym ten na niego skacze i obala go na ziemię. Chwilę później słychać już tylko przeraźliwe krzyki oraz widać Tomasza i Łukasza, którzy stoją, przyglądając się całej sytuacji. W policyjnej notatce, którą przed chwilą przeczytałem, znalazł się także fragment mówiący, że w przytrzymaniu Oliwiera pomógł zgłaszający sąsiad Tomasz. Jego rola polegała na przytrzymaniu nóg chłopaka, gdy ten się szarpał. Wywołało to spore kontrowersje, bowiem internauci zaczęli pytać, jakim prawem policja mogła zaangażować świadka zdarzenia do interwencji. Na tę kwestię zwrócił również uwagę Zbigniew Stonoga, który stwierdził, tu cytuję, że za samo to ich trzepnie, cokolwiek to znaczy.
Posłuchajcie, amatorzy z elbląskiej policji, takie pytanie do was. Ja już dzisiaj pani rzecznice komendanta głównego policji je zadałem. Wskażcie mi przepisy ustawy o policji, Które pozwalają wam przybrać sobie osobę do pomocy celem stosowania środków przymusu bezpośredniego. Już za samo to was trzepnę. Już samo to jest 2, 3, 1.
W ramach rzetelności chciałbym podkreślić, że jak najbardziej w artykule 15 ustawy o policji jest jasno podkreślone, że policja ma prawo zwracania się w nagłych wypadkach do każdej osoby o udzielenie doraźnej pomocy w ramach obowiązujących przepisów prawa. Oznacza to, że jeśli Oliwier był agresywny i mocno pobudzony, a funkcjonariusze mieli problem z jego przytrzymaniem, mogli zwrócić się do dowolnej osoby o wsparcie w unieruchomieniu jego nóg. Oczywiście osobną kwestią jest to, że chłopak ważył 60 parę kilo i zastanawiające jest, że pomimo skutecznego zakłucia go w kajdanki, funkcjonariusze potrzebowali pomocy, aby dosłownie utrzymać go leżącego na asfalcie. Nawet jeśli był nienaturalnie pobudzony i posiadał dużo siły, to przecież miał z tyłu zakłute ręce i był powalony na ziemię. Strach pomyśleć, co by było, gdyby ten sam patrol został skierowany do agresywnego, wysportowanego, dobrze zbudowanego mężczyzny ważącego na przykład 100 kg. Jak już wspominałem, na wideo zarejestrowanym przez jednego ze świadków zdarzenia nie widać już kompletnie nic z tego, co działo się później. Jedno jest pewne. Z nieustalonego na chwilę obecną powodu kilkanaście minut później zatrzymała się praca serca Oliwiera. Patrol policji, który przyjechał na miejsce, aby udzielić wsparcia, opisał sytuację następująco. Na miejscu zastano agresywnego mężczyznę leżącego na ziemi, który cały czas się wyrywał, mimo założonych kajdanek na ręce trzymane z tyłu. W trakcie czynności mężczyzna się uspokoił, jego oddech wyraźnie zwolnił, z uwagi na to ułożono go w pozycji bocznej bezpiecznej i przepięto kajdanki na ręce trzymane z przodu. Stan oddechu i funkcje życiowe mężczyzny monitorowaliśmy do momentu przyjazdu zespołu ratownictwa medycznego. Mężczyzna oddychał. Mężczyznę przekazano ratownikom. Ratownicy po przyjeździe sprawdzili funkcje życiowe mężczyzny. Oddychał. Ustalono, iż mężczyzna w trakcie podejmowania wobec niego czynności przez policjantów zaatakował sierżanta Jakuba, w wyniku czego wyżej wymieniony policjant został ugryziony w klatkę piersiową przez mężczyznę i udał się do szpitala miejskiego w Elblągu przy ulicy Komeńskiego 35 celem wykonania badań profilaktycznych w związku z ekspozycją na czynniki biologiczne.
Po przetransportowaniu mężczyzny do karetki, zespół ratownictwa medycznego stwierdził po ponownym sprawdzeniu funkcji życiowych u mężczyzny brak oddechu i brak akcji serca. Następnie rozpoczęli oni resuscytację krążeniowo-oddechową, w trakcie której na ich prośbę udzielono pomocy dla zespołu ratownictwa medycznego w akcji resuscytacyjnej. Po około 10 minutach od rozpoczęcia resuscytacji akcja serca wróciła, jednak mężczyzna dalej samodzielnie nie oddychał. Ratownicy podjęli decyzję o przewiezieniu mężczyzny na SOR w szpitalu wojewódzkim w Elblągu przy ulicy Królewieckiej 146, gdzie mężczyzna został przyjęty na oddział intensywnej terapii. Kolejna, ostatnia już notatka, którą wam przeczytam, to opis stanu pacjenta sporządzony w szpitalu. Wynika z niego, że serce Oliwiera do momentu przetransportowania go do placówki zatrzymało się dwukrotnie. Co więcej, gaz, którym obezwładniali go policjanci, spowodował, że lekarka musiała przerwać podejmowane czynności. Po zaintubowaniu pacjenta poczuła podrażnienie, łzawienie i duszności wywołane działaniem tego środka. Podkreślę, że wbrew temu, co sugerował Zbigniew Stonoga, nie oznacza to wcale, że policja psiknęła nim bezpośrednio do jamy ustnej Oliwiera. Po użyciu gazu na człowieku osadza się on na skórze, włosach, ubraniu, a także przez pewien czas pozostaje w drogach oddechowych. Wystarczy, że psiknęli go z bliskiej odległości. Absolutnie nie musieli celować bezpośrednio w usta. Tutaj mała dygresja. Sam zawsze noszę przy sobie gaz pieprzowy i kiedyś wylał mi się on w spodniach. Po powrocie do domu położyłem je w łazience i po jakimś czasie, gdy wszedłem do pomieszczenia, poczułem się tak, jakby ktoś mnie nim psiknął. Zacząłem kaszleć, a oczy mi łzawiły. Był to właśnie efekt oparów. Opis stanu pacjenta. Przywieziony przez zespół ratownictwa medycznego w asyście policji po dwukrotnym zatrzymaniu krążenia. Zatrzymany przez policję z powodu agresywnego zachowania, przecinek, pobicia, znak zapytania. Pogryzienie policjantów. Nieprzytomny, założona maska krtaniowa przez zespół ratownictwa medycznego. Źrenice szerokie, sztywne. Liczne zadrapania, siniaki na całym ciele, twarz zaczerwieniona. Po intubacji dotchawiczej poczułam podrażnienie i uczucie duszności, kaszel. Okazało się, że policja stosowała wobec pacjenta gaz pieprzowy. Najprawdopodobniej zaaspirowałam podczas intubacji. Zawołany dyżurny anestezjolog do pomocy i lekarz obserwacji na zastępstwo.
Pacjent w sedacji morfiną z midaniumem. Krążenie wspierane wlewem lewonoru. Częstoskurcz nadkomorowy. Kardiowersja elektryczna 75 J i 120 J bez skutku. Podano amiodaron 300 mg w szybkim wlewie. Osłuchowo szmer pęcherzykowy, brzuch miękki. Bohater odcinka trafił do szpitala jako osoba o nieznanym imieniu i nazwisku, w związku z czym nikt nie powiadomił jego mamy o zdarzeniu. Gdy kobieta obudziła się około godziny 7 rano i zauważyła, że jej syn wciąż nie wrócił do domu, zaczęła panikować, podejrzewając, że mogło wydarzyć się coś złego. Przypomniała sobie również, że w nocy, gdy się przebudzała, słyszała w okolicy sygnał karetki. Pani Aleksandra zadzwoniła więc do szpitala w Elblągu, pytając, czy przypadkiem jej syn tam nie trafił. W odpowiedzi usłyszała, że w nocy karetka przywiozła młodego mężczyznę o nieustalonej tożsamości. Po krótkiej rozmowie i podaniu znaku szczególnego w postaci tatuażu skorpiona na ręce, było już wiadome, że tym pacjentem rzeczywiście był Oliwier. 41-latka natychmiast pojechała do placówki. Na miejscu kazano jej czekać na przyjazd policji, a przed wpuszczeniem na salę pielęgniarka poszła jeszcze obmyć chłopaka z krwi. Jej ślady w sporej ilości były także na kurtce, którą zwrócono jego mamie. Gdy kobieta weszła na salę, zobaczyła przerażający widok. Swojego ukochanego syna podłączonego do respiratora z licznymi zadrapaniami na twarzy, raną na skroni i opuchniętą głową. 2 godziny później chłopaka przewieziono ze szpitala wojewódzkiego do miejskiego. Tam ordynator przekazał pani Aleksandrze, że stan 19-latka jest krytyczny i nie wiadomo, czy ma szansę przeżyć. Jak twierdzi kobieta, lekarz zasugerował jej również, by przyjrzała się interwencji policji, ponieważ jego zdaniem obrażenia na ciele Oliwiera były zbyt poważne jak na zwykłe obezwładnienie przez funkcjonariuszy. Jedno jest pewne, skoro chłopak od razu, bezpośrednio na miejscu interwencji został przekazany przez policję ratownikom medycznym, to wszelkie obrażenia musiały powstać w trakcie jego obezwładniania i przytrzymywania na ziemi. Pytanie tylko, czy były one efektem tego, że stawiał opór i szarpał się, czy też funkcjonariusze może przekroczyli swoje uprawnienia? Odpowiedzi na te wątpliwości szuka teraz prokuratura okręgowa w Elblągu, która przejęła śledztwo od prokuratury rejonowej w Ostródzie.
Postępowanie prowadzone jest w sprawie ewentualnego przekroczenia uprawnień przez policjantów z Komendy Miejskiej Policji w Elblągu w zakresie stosowania środków przymusu bezpośredniego wobec Oliwiera B., w wyniku czego miało dojść do nieumyślnego spowodowania jego śmierci. 19-latek zmarł dzień po interwencji policji 16 sierpnia. Sekcję zwłok przeprowadzono dopiero 6 dni później, jednak nie wykazała ona jednoznacznej przyczyny zgonu. Nadal nie wiadomo, co spowodowało zatrzymanie akcji serca. Wciąż nie są także znane wyniki badań toksykologicznych. Ustalono jedynie, że po przyjęciu do szpitala w organizmie chłopaka znajdowała się niewielka ilość alkoholu oraz marihuana. Trzeba przy tym podkreślić, że na tym etapie nie ma pewności, czy była to zwykła marihuana, czy może jakiś jej syntetyczny odpowiednik, który mógł wywołać u niego nienaturalne zachowanie. Warto również wspomnieć o pewnych kontrowersjach. Pan Tomasz, sąsiad, który wezwał policję, twierdził, że Oliwier skakał po samochodach. Funkcjonariusze nie potwierdzili jednak tej wersji. W notatce policyjnej zaznaczono, że żaden z zaparkowanych w pobliżu pojazdów nie nosił śladów uszkodzeń. Ponadto ubrania Oliwiera zabezpieczono do śledztwa dopiero po 3 tygodniach. Kluczowym dowodem mogą okazać się nagrania z kamer nasobnych interweniujących funkcjonariuszy. Wiadomo, że zostały one przekazane prokuraturze, jednak na chwilę obecną dziennikarzom nie są udzielane informacje, czy urządzenia działały przez całą interwencję. Reasumując, wciąż brakuje odpowiedzi na najważniejsze pytanie. Dlaczego 19-letni Oliwier Bartosik z Elbląga zmarł po interwencji policji? W niedzielę 7 września ulicami Elbląga przeszedł Marsz Milczenia upamiętniający 19-letniego Oliwiera. W wydarzeniu wzięły udział tłumy mieszkańców, a pod budynkiem Komendy Miejskiej Policji ustawiono znicze, kwiaty i maskotki, jednak jeszcze tego samego dnia policja je usunęła. Na tę sytuację zareagowała mama zmarłego chłopaka, publikując wpis na Facebooku. Jako mama świętej pamięci Oliwiera Bartosik kolejny raz dziękuję Wam za tak liczne przybycie i wsparcie. Niestety funkcjonariusze Komendy Miejskiej Policji Elbląg nie do końca zrozumieli Wasze intencje. Dla nich to była zabawa, festyn, po którym bardzo szybko usunęli Wasze znicze i kwiaty. Zniknął też miś ofiarowany dla Oliwiera, nie wiadomo gdzie.
Macie prawo, tak jak ja, czuć gniew i żal, bo nie tak powinno być. Wykazaliście się pełną kulturą i szacunkiem w obliczu tej tragedii. Szkoda, że funkcjonariusze Komendy Miejskiej Policji Elbląg symbole waszej pamięci, znicze, kwiaty czy misia potraktowali jak śmieci. Nie potrafili zrozumieć tego, co my czujemy. To pokazuje ich szacunek do najwyższej wartości, ludzkiego życia i kim był dla nich mój syn. Aby uniknąć podobnego, pogardliwego podejścia do was i do śmierci mojego syna oraz by nie obciążać zapracowanych funkcjonariuszy dodatkową pracą, proszę, byśmy spotkali się w sobotę 13 września 2025 roku o godzinie 16 na cmentarzu na Nowej Dębicy przy domu pogrzebowym. Stamtąd przejdziemy na grób mojego synka Oliwiera. Tam uczcimy jego pamięć. Znicze będą się palić i ja ich po waszym odejściu do śmieci nie wyrzucę. Był jednym z was. Nie chcę, aby policja traktowała uczczenie pamięci Oliwiera jako prowokację czy robienie szumu wokół sprawy. Chcę znać prawdę, kto i dlaczego odebrał mu w tak bestialski sposób życie. Życia mu nie wrócę, ale będę walczyć o to, aby sprawcy i współwinni zostali surowo ukarani. Jesteście kochani. Dajcie znać, moi drodzy widzowie, jakie macie zdanie na temat tej całej sprawy. Będzie mi też miło, jeśli zostawicie kciuka w górę dla zasięgu, zasubskrybujecie kanał i włączycie dzwoneczek. Do usłyszenia niebawem.